Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w 127 vlogu na moim kanale. I słuchajcie, w nim chciałbym wam powiedzieć, co dziś będzie. Znaczy, we wczorajszym vlogu 126 mogliście się dowiedzieć, co dzisiaj będzie, ale chyba zmienimy troszkę te plany. Minecrafta chyba też dzisiaj nie zobaczycie. W zamian zobaczycie coś, co moim zdaniem jest jednym z tych ciekawszych tworów, jakie wymyśliłem. I ogólnie Slajne się powoli zaczyna budzić, więc panowie i panie, jeśli mnie słyszycie doskonale, to wiecie, że Slajne zaraz bo się obudzi. Slajne gdzieś tu jest. O, tak, tutaj właśnie leży. No dobra, a teraz już tak na serio, to ogólnie dzisiaj wleci jeszcze jeden vlog, znaczy dwa vlogi wlecą za chwilę, więc co, ja kończę, trzymajcie się i co, pa pa!